Czy uważasz, że masz w sobie więcej seksapilu niż twoja siostra Gosia?
Wiedziałam. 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 Tak.
Tak.
Tak, no ma.
Ta odpowiedź to prawda.
Gosiu? No.
Nie no, ma, ma rację, no jest, jest młodsza, e, <clears throat> nie jest po porodzie. <laughs> Nie wiem, no.
A nie jesteś, nie jesteś trochę zazdrosna?
Nie, dlaczego?
O siostrę?
Czy ja jestem zazdrosna? Nie, ja mam rodzinę, ja mam męża, który mnie kocha, o co mam być zazdrosna?
Tak, no.
Może by mi było przykro, gdyby to on mi to powiedział, ale siostra?
A co mówi mąż?
Mąż mnie kocha.
To pięknie.
Ja go też.
Czy masz sposób na podrywanie mężczyzn?
<laughs> A to nie powiem.
Hmm. Jeśli...
Nie, to jest tak, że trzeba mieć to coś w sobie i jeżeli się mm, nie ma nikogo i chce się kogoś, może nie tyle zdobyć, co się podobać innym, to, to każda kobieta wie, jak to zrobić. To nie jest tak, że ja mam swój konkretny sposób. Nie, każda z nas dokładnie wie, jak chce danego mężczyznę zdobyć.
Pytanie ósme.